Cześć, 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 mister Hide z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat S U I, podsumujemy, jak to dokładnie wyszło, porozmawiamy na temat całej tej akcji. Także jeżeli moja twórczość Ci się podoba, zostaw łapeczkę w górę, zostaw suba, zostaw komentarz. Dla Ciebie to jest tylko chwila, a dla mnie to jest motywacja dla dalszej pracy, do dalszej twórczości. Um, Okej, myślę, że będzie bardzo ciekawe podsumowanie, bo dużo osób wzięło w tym udział, także nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Telegram We Are Crypto to miejsce, w którym w pierwszej kolejności komunikuję się z moimi widzami. Tutaj znajdujesz w pierwszej kolejności informacje o airdropach, zagraniach i nie tylko. Link oczywiście tak samo w opisie tego filmu. Zapraszam. Discord We Are Crypto to jest miejsce, w którym musisz po prostu być. To jest miejsce, w którym ja i mój zespół dzielimy się praktycznymi wskazówkami, jak zgarniać airdropy, jak zarabiać pieniądze, jak poruszać się na rynku kryptowalut i wiele więcej. Także zapraszam, a link masz oczywiście w opisie tego filmu. Ok, S U I, S U I, S U I. Czym w ogóle S U I jest? Przede wszystkim S U I jest L jeden, nie L dwa. L jeden, czyli nowym, powiedzmy, ekosystemem, ekosystemem, który miał na rozwój około trzystu milionów dolarów i bardzo wiele osób spekulowało, że S U I wypuści airdropa i między innymi jedną z takich osób byłem ja. No i się pomyliłem, bo tego airdropa nie było. Tutaj ryzyko było wiadome, no albo będzie, albo nie będzie. Ja to ryzyko podjąłem, do tego zachęcam. Te ryzyko podjąłem, żeby robić jak najwięcej akcji związanych z S U I, między innymi postawiliśmy sobie noda, z tego względu, że S U I był niemal bliźniaczy do Aptos i było bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten airdrop wystąpi. No nie wystąpił, ale z drugiej strony, czy na pewno? Czy na pewno dokładnie tak to było? Słuchajcie, w przypadku S U I, już tutaj nie będę wchodził, nie będę świecił na Discord, um, ale generalnie większość ludzi działających w krypto wie, że S U I w ostatnim czasie było na językach na Twitterze niemal wszystkich osób, z powodu tego, że osobom, które były zaangażowane na Discordzie, e, przyznawali alokacje, tak? Można było dostać taką alokację. I teraz, jeżeli ktoś się zastanowi, no kurde, nie dali airdropa, jakąś alokację dają, czyli znowu zbierają pieniądze. Zabrali trzysta milionów dolarów na rozwój i jeszcze im mało, tak? Ale mniej więcej wyglądało to w ten sposób, że mogłeś dostać alokację, tam było chyba, były różne alokacje, czterdzieści pięć dolarów, niektórzy dostawali nawet tysiąc dolarów i tak dalej, tak? Bo tysiąc dolarów to była alokacja na giełdzie. Za te, te alokacje czterdzieści pięć dolarów uprawniają nas mniej więcej do tego, tak, czterdzieści pięć dolarów, za tyle mogłeś kupić token we wczesnej fazie, czyli we wczesnej fazie, czyli po ile? Po trzy centy, zero zero trzy, mniej więcej tak to wyglądało. Ja też wrzucałem to na nasz e, Telegram, na nasz Discord, do którego oczywiście zachęcam. I jeżeli dostałeś taką alokację po te trzy centy, no to potem te swoje tokeny mogłeś sprzedać. Jaka jest cena tokena S U I dzisiaj? I zaznaczam, że S U I wszedł wczoraj w ogóle, wczoraj był listing, tak? I też o tym mówiłem w moich shortach, więc tutaj w tym shorcie, więc do shortów też zachęcam.
I teraz tak, S U I weszło po tam około jednego dolara, jeden trzydzieści osiem, nawet przegoniło Arbitrum, więc szok. Co nam to mówi? Mówi nam to to, że z trzech centów, tak, dobrze mówię, z trzech centów można było zrobić jeden trzydzieści osiem dolara, czyli przebitka jest no bardzo duża. Tutaj mówimy o razy kilkadziesiąt x, już mi się nie chce tego liczyć, ale jeżeli kup-, właśnie ta alokacja czterdzieści pięć dolarów uprawniała nas na zakup po trzy centy tokena S U I. E, no i potem po prostu sprzedawaliśmy po tyle, więc ludzie dosłownie z tych czterdziestu pięciu dolarów zyskiwali no kilka tysięcy dolarów, no prosta matematyka, tak to wyglądało. Niektórzy mieli po kilka tych, e, tych alokacji. Druga alokacja była, e, już taka giełdowa, public tak zwana, za dziesięć, dziesięć centów, tak, za tyle kupowaliśmy token S U I, dziesięć centów i mniej więcej działało to w ten sposób, że tylko tam jest jeszcze vesting, nie? Chyba dwunastomiesięczny, że Bybit, KuCoin i bodajże O K X, tak? E, tam można było wylosować alokację, e, na te S U I po dziesięć centów, to już było trudniejsze. A chociaż wiem, że dużo osób na naszej społeczności, na We Are Crypto też to zyskało, no i potem mogliśmy sobie sprzedać po tej cenie, którą widzicie teraz, nie? Em, żeby nie być gołosłownym, CoinGecko pokazuje podobną. Wiadomo, tam się może to wahać jeden czy dwa centy w jedną czy drugą stronę. Em, I teraz tak. Ta druga alokacja ma vesting tam rok czasu chyba, czy coś w tym stylu, ale na T G E, czyli na wejściu i tak mieliście uwalniane dosyć dużą ilość, więc no tak naprawdę jeżeli dziesięć centów, no to teraz mamy razy trzynaście, razy czternaście, więc i tak to jest bardzo dużo. E, myślę, że dużo osób jest zadowolonych, a te alokacje public już były w okolicach chyba tysiąca dolarów z tego co pamiętam, więc tam naprawdę fajną kasę można było zrobić. Jak się cena tokena S U I potoczy dalej? Tutaj widzimy, że jest trzydzieści pięć procent spadku po listingu. Zobaczymy. I teraz podsumujmy sobie tego airdropa w cudzysłowie. No dobra, zrobiliśmy noda, airdropa nie było. Utopiony czas i utopione pieniądze, bo za postawienie noda tam trzeba było sto złotych miesięcznie wydać. E, czy było warto? Moim zdaniem było warto, bo po pierwsze tak, nauczyliśmy się czegoś, nauczyliśmy się stawiać nody, tak? No, niektórzy po raz pierwszy. Po drugie, jeżeli już stawialiście noda, no to braliście udział w tym, staraliście się, walczyliście o to, żeby dostać alokację. I tam było na kogo, tam było na kogo padło, na tego Benz. E, dużo osób tą alokację dostało, więc można było walczyć, tak? Myślę, że wiele, jest wiele takich osób u nas, które ze względu na to, że to obejrzały, ten film jednak no, miał dosyć duży rozdźwięk, e, i walczyły o tą alokację w ten czy inny sposób, albo po prostu udzielały się na Discordzie i mieli tego farta, bo to inaczej nie nazwę, tylko mieli to szczęście, że dostali tą alokację, no to myślę, że są zadowolone, więc warto było, tak. Ja niestety, i to Wam mówię wprost, ja nie dostałem <laughs> żadnej alokacji, miałem pecha, na tym Discordzie mało się udzielałem, na publiku też mi nie poszło, nie dostałem, trudno, pech, pech tak chciał, nie zawsze, nie zawsze się wygrywa i okej, nie? Za to na Arbitrum dostałem o wiele, wiele, wiele więcej i z tego jestem zadowolony. Tak jak mówiłem, Chwytamy się praktycznie wszystkiego, gdzie prawdopodobieństwo tego airdropa jest duże. Tutaj airdropa nie było, ale była alokacja, która de facto można też nazwać airdropem, bo czterdzieści pięć dolarów ma każdy, a to, że da to zarobić, było niemal pewne. Ja nawet tutaj w tym filmiku mówiłem, listing S U I już jutro, że, no, że spodziewam się kilku X. No i dokładnie tak wyszło, nie? Razy, um, razy trzynaście od public, razy chyba czterdzieści od tych trzech centów, tak? No, mniej więcej tak wychodzi. trzydzieści czterdzieści, więc bardzo dużo. Um, nazwałbym to airdropem, bo tak jak mówię, czterdzieści pięć dolarów ma każdy, kto kupił, ten zarobił i, i fajnie. Przykre jest to, że twórcy nie dali każdemu jakby tego złapać, nie? Nie był to prosty, tak, no nie, nie było to prosta akcja, tak, ciężko było zdobyć tę alokację, nie oszukujmy się. W przypadku airdropa na przykład Arbitrum, Optimism, czy nawet Aptos, no to było zdecydowanie łatwiejsze, zdecydowanie ciekawsze i zdecydowanie prostsze, nie? Um, uważam też, że jest duży F U D na S U I ze względu na to, że właśnie tego airdropa nie dali. Może jeszcze dadzą, ale no nie wiemy. Um, I myślę, że to może się też odbić negatywnie troszeczkę na ekosystemie. Tym bardziej, że to nie jest ekosystem, który działa super dobrze, tak jak na przykład działa Arbitrum, że działa mega, działa szybko, działa tanio i jest bardzo duża społeczność na Arbitrum. No S U I tego nie ma. Na razie nie zapowiada się, żeby miało, więc to pozostawia wiele do życzenia. Myślę, że airdrop by ich pchnął w pozytywną stronę. Tego airdropa nie zrobili. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Myślę, że jeżeli nie zrobią czegoś pozytywnego, że ten ekosystem się w pozytywny sposób jakiś pokaże, że będzie super szybki, będzie działał, będzie tam się budowała narracja, no to on zacznie wygasać po prostu swoją, powiedzmy, naturalną gdzieś tam koleją rzeczy. Oczywiście będzie miał swoich fanów, ale na pewno nie takich, nie tak dużo jak Arbitrum, nie? No bo do Arbitrum wchodzą ludzie ze względu na to, że ono po prostu działa, że jest dobre i że, i że tam się dzieją rzeczy, nie? A, a żeby wchodzić na S U I tylko po to, że to jest S U I, jakby w ogóle tego nie czuję, nie? I myślę, że większość osób podobnie. Więc podsumowując, dobra akcja, kto dostał alokację, a wiem, że takich ludzi było nawet wśród We Are Crypto bardzo dużo i gratuluję, fajnie, zarobiliśmy, zarobiliście, bo ja nie zarobiłem, <laughs> zarobiliście, idziemy dalej. Um, ci, którzy nie zarobili, no przykro, w tym ja, ale myślę, że warto było spróbować, tak. Myślę, że będą kolejne akcje, które, które również dadzą bardzo dobrze zarobić. To też jest pewnego rodzaju lekcja, nawet dla mnie, że warto się udzielać na Discordzie projektu, bo a nuż coś zrobią innego i ta alokacja wpadnie. A i tutaj jeszcze jeden case, bo oni jakby od początku mówili, że tego airdropa nie będzie, nie nastawiajcie się na airdropa, ale tak mówiło dużo projektów. Nawet kilka projektów dzień przed airdropem mówiło, i dosłownie dzień przed airdropem mówili, że nie będzie airdropa. A na drugi dzień bach, airdrop. Dosłownie tak to wyglądało na rynku krypto. I tak naprawdę takie, takie gadanie to Nie zawsze, nie zawsze po prostu trzeba go słuchać, nie? Trzeba patrzeć, co robią. No w tym wypadku akurat nie zrobili tego airdropa, to, to fakt. Ale w większości przypadków historycznie do tej pory jednak ten airdrop był. Więc um, w ten sposób do tego podchodzę. E, Ok, także tyle, jeśli chodzi o podsumowanie S U I. Myślę, że to jest ostatni film na kanale na temat właśnie S U I i będą następne. Będziemy, um, będziemy jeszcze mówić o innych airdropach. Znaczy no, nie będzie następnych o S U I, ale będziemy mówić o innych airdropach. E, I myślę, że jest ten rozdział zamykamy i warto polować na kolejne. Tutaj mamy fajne wnioski, fajne lekcje, że na Discordzie warto się udzielać e, i mocniejsi, gdzieś tam mądrzejsi, e, idziemy po kolejne airdropy, po kolejne zyski. Także gratuluję jeszcze raz zwycięzcom i polujemy dalej.